I kolega Michał zakupił, po, podarował mi tę oto zacną puszkę czerwoną Coca-Coli. Dobry kolega jednak z niego.
Najlepszy.
Najlepszy.
No, zapomniałeś zaznaczyć.
Potwierdzam. <laughs>
Byś się wstydził. Kto by tak o tobie pomyślał? Kto by tak o tobie pomyślał, jak nie ja?
No tylko ty.
No. Brawo ja.
Brawo ty.
Dobra, i teraz Coliwake.
No dobra, czekamy na branie, zaraz też przerzucam.
O, jest branie.
Jest?
Coś tam szarpnęło.
No to ja wstanę do ciebie, kolego.
Na tą pałę.
Na prawą, na, le na lewą.
Na tą. Taka jaka obcierka, takie cmyk. No ale tu widać.
No gdzieś tam przepływało jakiś rekin.
Na tej wędce słabo widać brania, bo ona jest za twarda.
No jest za twarda, no.
Na tej ideolo, bo tylko jest mały ruch, nawet taki mały okonek i już jest widoczne to, ale teraz tutaj było, no trzeba być czujny po prostu przy tym.
Tak.
I ryba musi być większa, nie? Bo takiego okonka jak wcześniej złapałem, to raczej ciężko by było zobaczyć branie na tym. O, widzisz?
No raczej.
Coś się dzieje się. Ja jestem gotowy, jak rewolwerowiec.
Ja podejdę w tamtę stronę, zobaczymy. Czy będzie widać na, na szczytówce, jak się rusza.